Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat, jak zwykle, Xboxowy, zielony. Jak wiemy wszyscy, słuchajcie, kolejna konsola Xboxa. Wiele źródeł już to potwierdza, tam mi komentarze różne piszecie, ale ja też szczerze wierzę, że to w to właśnie idzie Microsoft, czyli chcą zrobić taką hybrydę, czyli to będzie taki niby komputer, niby konsola i jakby zatizowali nam już mniej więcej, jak będzie wyglądać menu dzięki Xboxowi temu ROG Ally, czyli mamy mieć dostęp do Steamów, nie do Steamów i całej tej reszty. Oczywiście pojawia się pytanie, no to po co na swoim sprzęcie dawać możliwość kupywania czy wydawania pieniędzy w innych sklepach? Moim zdaniem Microsoft właśnie chce zrobić coś takiego, że okej, masz tu wszystko, masz tu Steama, no ale masz też Xboxa, masz też Game Passa, no to sobie kupisz tu grę, może wolisz w Game Passie, a może kupisz na Steamie. Nawet jeśli kupisz ją na Steamie, to i tak część pieniędzy, chyba tam jakiś procent, ale zdecydowana większość dalej i tak wędruje do Microsoftu, więc myślę, że oni chcą ludziom dać jedno urządzenie, dostęp do wszystkich swoich gier i liczyć na to, że mówię, sprzedało się ich urządzenie, opłacają Game Passa, a jak się komuś spodoba, to już Microsoft nie będzie się zastanawiał, na jakiej platformie kupimy tę grę. Ważne, żeby kupić ich grę i przyzwyczaić się do ich ekosystemu. Ale to jakby wszystko już wiemy, o tym już była mowa. Ale teraz słuchajcie, jeszcze ciekawą informację ostatnio sobie przeczytałem na ten temat i podobno najnowsza właśnie konsola, najnowszy Xbox, jak to ma być w ogóle rozgraniczone? Podobno ma być to tak, słuchajcie, rozgraniczone, że będziemy jakby go, konsolę będziemy uruchamiać w dwóch wariantach, ja to nazwę warianty, chodzi oczywiście o dwa rodzaje uruchomienia tej konsoli. Tak jak słuchajcie, pamiętacie czasy, jak się instalowało na PC dwa systemy i po prostu się miało dwa systemy. No to teraz ma być tak samo, tylko ma być to takie coś, że będziemy mieli albo będziemy odpalać to urządzenie tego przyszłego Xboxa jako typowa konsola, albo będziemy to uruchamiać jako desktop PC, czyli taki podręczny komputer, wiadomo, na systemie, przecież to i tak będzie na Windowsie. Powiem wam, ciekawa, ciekawa historia, ciekawy temat, to wcześniej, mówię, nie wypłynęło. Jeżeli tak faktycznie będzie, to rozwiązanie ciekawe, aczkolwiek no to wiadomo, uciekamy już od tego, czym są i czym były zawsze konsole, tak? Ale uważam, że jak najbardziej Microsoft szuka czegoś takiego, jak sobie znalazł Switch, Nintendo, tak? Czyli wymyślili sobie konsolę i stacjonarną, i hybrydową.
I w sumie jedno i drugie robi dobrze, bardzo dobrze, ale nie jest, wiecie, to nie jest taki system, to jednak, no jakby Switch mógł się technicznie równać z konsolami tymi mocniejszymi, no to w ogóle byłaby bajka, tak? Ale wiemy, że właśnie przez to, że no jest ta przenośność, ta konsola musi być poręczna, no nie są w stanie, jeszcze technologia nie pozwala na takie cuda. Więc słuchajcie, no tu jest ciekawy zabieg, pewnie powiecie, no ale to po co, to sobie kupię zwykły komputer i tyle. Nie oszukujmy się, jest wiele osób, które dalej komputer, instalowanie gier ich po prostu przeraża, czy ustawianie tego wszystkiego. Tutaj, jeżeli ten będzie user-friendly, to menu, ten dashboard, czy to w wersji konsolowej, czy to w wersji tej PC-owej, no to moim zdaniem mogą tym naprawdę zawojować i to może być naprawdę świetna rzecz, bo jak ktoś usłyszy, a wcześniej czegoś takiego, słuchajcie, nie było, no tu sobie pan kupuje komputer z konsolą w jednym urządzeniu. Naprawdę moim zdaniem może to trafić, może to osiągnąć sukces, taki sam jak osiągnął sukces Nintendo Wii. Nintendo Wii to nie był sukces tylko dlatego, że gracze, wszyscy hardkorowi gracze kupili tą konsolę i stwierdzili, że jest rewelacyjna. Nie. Masę właśnie niedzielnych osób, niedzielnych graczy, rodzin z dzieciakami po prostu rzuciło się na tą rzecz tych kontrolerów ruchowych. I moim zdaniem to może być podobny bajer. My możemy sobie marudzić, narzekać, popatrzeć, zobaczymy, a może fajnie, a może nie fajnie, ale naprawdę uwierzcie mi, od lat pracuję w handlu i naprawdę to ma szansę chwycić, to ma szansę się przebić i naprawdę jak przyjdzie ojciec z synem do sklepu i nie będą wiedzieli, co chcą, to gość im powie: panie, weź sobie kup to, będziecie mieli i komputer, i konsolę w jednym, tak? Więc no jak najbardziej, słuchajcie, jak najbardziej jest to moim zdaniem do ogarnięcia, tym bardziej, że jeszcze oczywiście jest ten Game Pass, więc no i wtedy będzie już Game Pass na jednym urządzeniu, ten Ultimate pewnie się będzie kupować, tak jak teraz się będzie kupować. No i powiem wam szczerze, że no ciekawy patent, ciekawy patent. Przez to też konsola będzie mogła być mocniejsza. No i cóż, no ale żeby to też miało ręce i nogi, no to ja myślę, że za takie urządzenie spokojnie między 3,5 a 4 tysiące na premierę. To będzie cena mniej więcej PlayStation 5 Pro, jeżeli będziemy chcieli mieć mocarny sprzęt, który ma wystarczyć na lata i ma to wszystko hulać ze sobą. Też już się czyta, że Microsoft poszedł po rozum do głowy i Konsola ma mieć oddzielny RAM na system, oddzielny RAM na gry. Brawo, w końcu, super. Tak do przodu. Oczywiście te architektury najnowsze RDNA, a oczywiście AMD ma to wszystko zasilać, jakby wspomagać, w to ich wszystkie tam cudawianki będą siedzieć, najnowsze technologie. No zobaczymy też na takich dużych konsolach, jeżeli będą zaimplementowane od początku, nie tak jak teraz te FSR-y, czyli odpowiednik DLSS-a, to też, słuchajcie, zupełnie inaczej będzie wyglądać, no bo te konsole dostały takiego, mówię o Series X, o PS5, dostały taki medialny szum, że spokojnie są technologie, będziemy to napędzać, będą te nowe rozwiązania, machine learning, sraty, taty, owaty i co? I gówno z tego wyszło, za przeproszeniem, żadnego machine learningu ja tu nie widzę. FSR-y dopiero mają mieć pro, te konsole niby mają, ale to tam niewiele gier z tego korzysta, więc no naprawdę, słuchajcie, kochani, nie ma się szczerze czym jarać. Więc no słuchajcie, no miejmy nadzieję, że nowe konsole, czy to właśnie PS6, czy ten najnowszy Xbox hybryda konsoli z PC-tem, naprawdę w końcu będą takie, jak być powinny. Te technologie będą wspierane. No ale słuchajcie, mogą być mocarne, mogą mieć wszystkie technologie cudawianki, ale konsola bez dobrych gier, no to no niestety muszą być dobre gry, musi być ten line-up świetnych gier. Oczywiście dalej będzie moim zdaniem to co zawsze, no bo niestety wydawcy i twórcy gier już nie są w stanie sobie pozwolić na to, że pyk, odcinamy się od starej generacji i co ma być, to będzie. Nie, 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 dalej będzie ta crossgenowość. Zanim te nowe konsole pokażą moc, to też pewnie musi troszeczkę tego upłynąć. No i to wszystko, słuchajcie, dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy to jest realne, to znaczy moim zdaniem no tak hybrydowa konsola powstanie, ale czy to, co wspomniałem, ma sens? To byłby dobry pomysł? No jak uważacie? Czyli masz sprzęt i uruchamiasz sobie ją jakby w dwóch trybach. Odpalasz i sprzęt cię pyta, czy chcesz wejść w wariant konsoli, czy w wariant desktop PC. No i cóż, to wszystko. Kolejny temat o Xboxie. Jest niby już wakacje, powiem wam, że się skończyły, ale jest cisza, spokój. Niedługo Tokyo Game Show. Na pewno coś z Tokyo Game Show będę chciał nagrać, bo mają oczywiście Ninja Gaidena pokazać. No i cóż, październik, no to już na bieżąco, a później dużo, dużo Ninja Gaidena będzie, tego możecie być pewni. To wszystko, trzymajcie się, pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja, no i oglądajcie te moje materiały, bo tylko waszej tutaj skrupulatnej uwadze jadę w górę, jadę do przodu. No i cóż, dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się, cześć, yo!